Natalia, jaki owoc jest najpyszniejszy?
Arbuz. Awokado.
Dla mnie banan.
Jesteś uzależniony od bananów?
Nie.
Naprawdę? Ja na przykład jestem uzależniony.
Ja lubię sobie brzoskwinie zjeść na przykład.
Eleganto.
Ja to osobiście jestem człowiekiem prostym, więc najbardziej lubię jabłko, po prostu jabłuszko.
Truskawka. Ananas.
Huberta złapałem w drodze, można powiedzieć. Człowiek w podróży w biznes klasie, to można poznać po wypasionym kartonie. Hubert, jaki jest najpyszniejszy owoc?
Ananas albo mango.
Ten, który jest zakazany.
Tego dzisiaj jeszcze nie było. Jak by się nazywało królestwo, którego byłbyś królem i właścicielem, ownerem, w ogóle co chcesz?
Kupsonia.
Miami. Albo Monako.
Dobra, co lepsze?
Monako.
Wiadomo.
Że po prostu moje królestwo.
No faktycznie mówiłbyś, o, moje królestwo.
Tak.
I oni mówiliby, o, jego królestwo.
Jakoś ładnie. Taka długa nazwa z końcówką Landia, ale teraz nie powiem.
To może wy wymyślicie. Długo z końcówką Landia, może być. Uwaga, zostajesz królową, jest koronacja, jesteś w ogóle królową Zosią i jak się nazywa to całe państwo na mapie?
Nie wiem, Anglia niech będzie?
I jak by się nazywało królestwo, którego byłbyś królem, właścicielem i jedynym władcą?
Monarchia.
Co w życiu dostałeś za darmo?
Dużo uśmiechu.
No najwięcej miłości od rodziców, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej.
Pewnie szczęście, miłość.
Za darmo?
Mhm.
Za darmo to można dostać w piątek na Pradze coś. Wieczorem.
Jedna ta Praga, no można w zęby dostać za darmo. Ja dostałem za darmo. Może nie na Pradze, ale faktycznie dostałem.
Ale
Tak, no. Ale kto nie dostał, to nie wie, co to życie, nie mów, że tak. Do czego ludzie nie powinni mieć dostępu?
Do czego ludzie nie powinni mieć dostępu? To jest też dobre pytanie. Ponieważ uważam, że każdy człowiek jest specyficzny i są ludzie, którzy powinni mieć do czegoś dostęp, a niektórzy nie. Jeżeli już miałby być taki coś szczegółowego, to uważam, że zdecydowanie do narkotyków. Akurat uważam, że nie powinno być to dostępu.
Kumam?
Czasami do internetu, bo jak mają takiego jobla, że szkoda gadać.
Okej.
O Boże, nie wiem.
Naprawdę? Myślisz, że możemy tak sobie szaleć wszyscy?
Nie, no na pewno.
Optymistka, optymistka.
Ale...
Do czego ludzie nie powinni mieć dostępu?
Do prywatnych rzeczy innych osób.
Jakie to mądre, no. Jest naprawdę, Kasiu, zaskoczyłaś mnie. Jaką plotkę słyszałeś o sobie?
Że jestem gruby i brzydki.
A jesteś gruby i brzydki?
Gruby tak, brzydki, nie aż tak.
Okej.
Że jestem bardzo, bardzo niemiła.
A jesteś? Nie.
Zmieniłam się.
Super, gratuluję, to bardzo ważne. Naprawdę? Ale to bardzo ważne, żeby się zmieniać. Gratuluję w ogóle, tak by the way.
Nie plotkują ludzie o mnie.
Zdziwiłabyś, jakbyśmy zmierzyli plotkometrem, to by ci było głupio.
Który posiłek jest najważniejszy? Śniadanie, obiad czy kolacja?
Śniadanie.
Dlaczego?
Bo jestem w stanie na nim wytrzymać 8 godzin później.
Naprawdę? Na samym jednym śniadaniu? Tak, ale to kobiety tak mają w ogóle.
No bez śniadania się z domu nie wychodzi.
No bo masz cały dzień siły, jak nie będziesz jadł śniadania, to potem nie masz siły.
Dla mnie śniadanie to jest kawa z rana. Dzisiaj spieszyłem się na egzamin, kawy nie wypiłem, dopiero teraz miałem szansę, więc dopiero teraz jadłem śniadanie. No. Najważniejsze posiłek.
Rozpoczynasz dzień w tym momencie.
Rozpocząłem dzień właśnie.
Cudo, dobrze, zaczynałeś go z nami, bardzo miło. Jaką plotkę słyszałeś o sobie?
O sobie? Że mam odstające uszy.
A masz odstające uszy?
No mam.
Nie, a to jest coś, co cię wkurza, jak ktoś mówi, że masz odstające uszy?
Ostatnio, to do ciebie, na imprezie usłyszałem i trochę mnie w serduszko zabolało, bo taka tajemnica Poliszynela to trochę była, ale no jednak ostatnio to usłyszałem.
Musisz na pływackie imprezy chodzić w czepku po prostu. Rozwiązuję sytuację, albo chowaj je, nie wiem, wymyślaj sobie. Mam nadzieję, że no najważniejsze, żebyś nabrał do tego dystansu chyba tak naprawdę. Jaką plotkę słyszałeś, Julian, na swój temat?
Wie pan, staram się nie słuchać plotek, więc
Nie trafiło ci się w życiu?
Na pewno coś się trafiło, aczkolwiek staram się tego nie rozpamiętywać, więc może po prostu pominę to pytanie.
Jaka jest najwspanialsza rada, jaką dostałeś w życiu?
Idź przed siebie i rób to, co kochasz.
Żeby pomagać innym.
Podążaj za głosem serca.
Żeby się nie poddawać.
Żeby być sobą.
A jesteś sobą?
Tak. Żeby wierzyć w siebie.
Wierzysz?
Wierzę.
Nie bój się być sama.
Piękne, wzruszające nawet.
Podążać za swoimi marzeniami i dbać bardzo o zdrowie, bo tylko to jest najważniejsze.
A robisz jedno i drugie?
No tak, tak.
Że trzeba korzystać z każdej chwili, jaką się ma.
Jaka jest rada, którą taka najcenniejsza, którą dostałeś w życiu?
Najcenniejsza? Zarób sobie.
Mistrz, ale to faktycznie działa, nie? Że możesz wymyślać te psychologiczne, ale później wychodzi na jedno. Okazuje się, że mam 10 milionów ze sobą. Komu powinienem je dać?
Jakimś ludziom potrzebującym, nie mi. Ja nie potrzebuję.
Ja bym dała na schroniska i coś ze zwierzętami.
Sztos.
Komu?
Oczywiście, że mi.
No, na mnie możesz dać, zainwestuję tobie.
Zajebiście.
Nie wiem, zostawić dla siebie.
Co robisz, jak się nudzisz? A nie masz ze sobą telefonu.
Śpię. Teraz nie mam. Właśnie mam taką sytuację, myślę sobie i wspominam.
Idę pojeździć na longboardzie.
Odmula głowę, co?
Trochę.
Leżę. A jak nie mogę leżeć, to staram się gdzieś położyć.
Cudo.
Czytam książkę. Mam jedną, znaczy mam książkę, ale nie czytam jej za bardzo. No, pół roku mogę nosić i nie czytam. Chyba że jakaś ciekawa.
Może przez noszenie przechodzi trochę, przez plecy, wiesz, o co chodzi?
Że mam A może. Cały czas.
A nie robiłeś tak nigdy w życiu, że miałeś egzamin i kładłeś książkę pod poduchę, udając, że przechodzi ta wiedza?
Znaczy nie przechodzi.
Co robisz, jak ci się nudzi, ale nie masz ze sobą akurat telefonu?
Na przykład śpiewam.
Naprawdę śpiewasz? Tak. Zaśpiewaj mi coś.
Gram na fortepianie.
Pewnie zawodowo też grasz na fortepianie.
Zgadza się.
Co umiesz najtrudniejszego zagrać na fortepianie?
Chopina etiudę Amol. Ostatnią.
On jest jakiś dziwny, słuchajcie, albo za bardzo utalentowany.
Every day is so wonderful. They suddenly it's hard to breathe.
No ja na przykład na trening lubię chodzić, nie? Na przykład swoje hobby spełniać jakoś.
A co trenujesz?
No sporty walki tutaj, tak różnie, ogólnie sport, nie?
Czyli ruchowo.
Tak.
I nie śmiać się z ciebie, bo wiapę od razu dostanę.
No nie, no chyba nie.
Czyli jednak, no oni tak zawsze mówią. Tam, tutaj pacyfista ćwiczący sztuki walki, kocham. Na co masz dzisiaj, Zosiu, ochotę?
Spotkać się z przyjaciółmi wszystkimi, dlatego przyjechałam do Warszawy, z której się wyprowadziłam 4 miesiące temu.
Witaj z powrotem w Warszawie, życzę ci wspaniałego spotkania.
Na jedzenie teraz.
Jakieś konkretne?
Na fast food.
Na burgera, którego mam w plecaku.
Cudo!
Pierwszy raz bym w tym roku kebaba zjadł. Jeżeli miałbym ochotę.
Zjedz go. Na co masz dzisiaj ochotę?
Na lenistwo.
No to leń się, ile się da. Juliano, na co masz dzisiaj ochotę?
Mam ochotę, żeby pójść na siłownię, dobrze zjeść i spotkać się z dziewczyną.
Życzę, żeby ci się wszystko udało. Trzymaj się.